Najnowszy dodatek gali UFC, Damian Stasiak. Witam i przede wszystkim no, gratuluję. Świetne, cokolwiek to sprawiło, właściwie tak naprawdę co sprawiło, że jesteś na tej karcie?
No z tego co wiem, to ostatnia walka, jaką miałem, były osoby, które oglądały w Anglii moją walkę tam i spodobała mi się, no i akurat nastąpiło tak, że jedna z zawodniczek no, nie mogła tutaj wystąpić na UFC, no i dostałem propozycję, stąd też właściciele zaangażowali w to mnie.
Rozumiem, że skorzystasz z tych przygotowań, które były, innego wyjścia nie masz, po prostu zostałeś w formie i skorzystasz z tego.
No jak najbardziej, byłem przygotowany, więc tylko teraz wróciłem na salę treningową, podtrzymałem to, co było, bardziej ukierunkowałem się na swojego przeciwnika taktyką i tyle.
Spojrzałem z takich nowości, które zauważyłem na stronie UFC, dodano twoją ksywę Webster. Możesz historię streścić?
Czy UFC pytało mnie o historię tego. Historia jest tego, że mój trener Radek Olczyk, jak wszedłem na treningi jako dziecko, które miało lat 5, widział we mnie energicznego chłopaka, który ćwiczy i był taki film, którym ten film nazywa się też <laughs> dokładnie tak, taki serial i stąd też wzięła się moja ksywa i została do dnia dzisiejszego.
Taki serial. Yaotzin Meza, zawodnik, który ma już doświadczenie w UFC. Co ty możesz powiedzieć o nim?
No ja powiem dokładnie to samo, że jest zawodnikiem doświadczonym w MMA, no ale ja będę chciał pokazać swoje atuty podczas walki w sobotę.
A czy zmiana otoczenia, zmiana pracodawcy, tak wielki spodziewany tłum w tak dużej hali, czy to są rzeczy, które na ciebie oddziaływują?
Myślę, że nie. No, ja generalnie walcząc nie odczuwam nigdy jakiegoś wielkiego stresu. Mam nadzieję, że będzie dokładnie tak samo tutaj.
Co natomiast z twoimi startami w karate? Miałeś niedawno Mistrzostwa Europy, zdaje się, były? Jak to teraz wygląda, bo zawsze musiałeś dzielić tak naprawdę te obowiązki pomiędzy karate a właśnie MMA.
Czy no, na pewno zacząłem podchodzić do MMA w sposób profesjonalny. No i tak będę do tego podchodził. Jeśli będę w stanie, ja mam nadzieję, że będę w stanie jeszcze postartować trochę w karate, to będę startował i mam nadzieję, że to mi się uda. Jak nie, no to będę musiał się skupić już tylko chyba na MMA.
A czy to nie jest tak, że kontrakt UFC wyklucza starty po prostu w sportach walki?
Czy no myślę, że oni nie do końca będą patrzeć na kogoś, kto startuje w karate, tak? No jest to sport nie do końca tak popularny, jak teraz MMA jest, więc myślę, że nie będzie z tym problemu aż tak, tak?
Ale kontuzjogenny, przepraszam.
Myślę, że po tej walce, jaką mam teraz, będzie jakiś czas przerwy, które ja też będę ją chciał, więc po tym czasie dopiero będę, powiedzmy, te 2-3 miesiące będę chciał przerwy i to będę miał czas, żeby startować w karate i optymalnie się też przygotować na jeszcze poziom wejść w górę, żeby być jeszcze lepszym do następnej walki.
I na koniec, nie wiem, czy tak bardzo chcesz wybiegać W przyszłość z pewnością siebie, natomiast czy Yaotzin to jest tego poziomu rywal, który jakby <clears throat> jest w twoim zasięgu, żeby go skończyć przed czasem?
Jak najbardziej, po to tu przyjechałem, tak?
Dobrze, to tego ci życzę w takim razie. Powodzenia.
Dzięki.
Dziękuję.